Hejka, witajcie w nowym odcinku, nowej serii. To jest pierwszy odcinek ze Stajni Marzeń Zimowy Rajd. <clears throat> No i dzisiaj zaczniemy sobie przygodę. Zaczniemy od wybrania naszej postaci. Wybierzmy taką. No i zaczynamy. Zima. Padający śnieg okrywa krajobraz białą szatą, napełniając go spokojem. Kryje nagość drzew, którą dawno utraciły swe liście. Wszędzie jest bardzo cicho, śpiewające ptaki dawno już odleciały do cieplejszych krajów, a większość zwierząt, dużych i małych, udała się do swych zimowych kryjówek, by tam znaleźć schronienie przed zimnem. Ale w dolinie zima nie przeszkadza ludziom w codziennym życiu. Stajnie muszą być posprzątane, konie wyczesane i nakarmione. Szlaki, padoki i kluby pełne są radosnych jeźdźców podziwiających świat z wysokości końskiego grzbietu. Wszyscy szykują się na pokaz koni Dietricha, najbardziej prestiżowy konkurs skoków na świecie. Tylko nieliczni jeźdźcy z najlepszych światowych stajni zostają zakwalifikowani. Nie dokończyłam, ale okej. Ja wiem, jak to się steruje, więc przeklikamy to, żeby tutaj żadnego tego nie było. Podejdziemy sobie teraz do tego typa. Witaj w stajni Minder, Luna. Miło cię widzieć w dolinie. Na początek zawsze upewniamy się, że nowicjusze umieją zaopiekować się swoimi końmi. Do tego będzie ci potrzebny przyzwoity sprzęt. Oto szczotka i wiadro, dzięki którym zawsze będziesz mogła wyczyścić i napoić swojego konia podczas pobytu w dolinie. Proszę, oto mój powitalny prezent dla ciebie. Powodzenia. Oby ta szczotka i to wiadro ci się przydały. Tutaj w stadninie Minder mamy specjalny system. Jeśli chcesz zarobić dodatkowe pieniądze, aby móc potem wydać je w okolicznych sklepach, sprawdzaj tablicę ogłoszeń. Można jej znaleźć zadania do wykonania.
W stajni zawsze znajdzie się coś do zrobienia. Czyszczenie, pojenie, karmienie, sprzątanie. Jeśli szukasz zajęcia, po prostu zajrzyj na tę tablicę. Pamiętaj, aby zgłosić się do mnie. Nazywam się Eric Love. Po wykonaniu zadania. Eric. No i mamy następny poziom. I tutaj zawsze po osiągnięciu nowego poziomu możemy sobie wybierać, co chcemy, żeby było jako ten. Więc weźmy sobie 10 albo 15 jazdy, 15 skoków, skoro tutaj będzie będą skoki, 5 do kontroli, dobra, 7 i resztę do opieki. Najbardziej celujemy w jazdę i skoki. Dobrze, weźmiemy sobie od razu zadania. Boksy nie były sprzątane już całe wieki. Czy ktoś mógłby się tym zająć? Szufla leży w stajni, Erik. Nakarm konie. Dlaczego nikt nie nakarmił koni? Trzeba to zrobić natychmiast. Napój konie. Konie wyglądają na spragnione, nieprawdaż? Ktoś musi je napoić. Wiadro jest w stajni, a woda w studni. Erik. Czy ktoś mógłby zająć się wyczyszczeniem koni? Zaczynają wyglądać na zaniedbane. Szczotka leży w stajni. Erik. Zrobimy sobie to szybko, trochę hajsu zarobimy. Szkoda, że to tak jak w Star Stable nie ma czegoś takiego, że od razu mamy. W sensie, że przy każdym zadaniu chociaż te 5 szylingów dostajemy. I żeby tutaj zaliczyło nam zadanie, to zawsze musimy ich sianem, nigdy naszym. Bo jak się już tak wkopałam i nie mogłam skończyć zadania przez to, że używam swojego przez przypadek. Też w której części Stajni Marzeń było tak, że jeśli poimy jakiegoś konia stajennego, to nasz magicznie też się poi. Nie wiem, czy akurat w tej. Nie, chyba nie w tej. W sumie to przydatne było.
Ogólnie tutaj mamy też medale, które możemy wszystkie zdobyć. Oczywiście będziemy się starali zdobyć wszystkie. Tutaj są zadania, tutaj te karty postaci, a tutaj konia, jakiego mamy. Nie wiem, w jakiego jeszcze będziemy celować, ale na pewno jakiegoś lepszego. Zwłaszcza na ten konkurs się przydał. Tutaj z tego co pamiętam, ten biały to Arab. Co możemy zobaczyć? No, tak. Tylko że on jest drogi, ale jest bardzo fajny. I poczekajcie, sprawdzimy sobie. No, ma siłę większą dużo. Szybkość to tam. Ale dyscyplinę ma mniejszą. Ale tak ogólnie to jest bardzo mega. Jak widać. Rzuciliśmy go już, czy nie? I został nam teraz ostatni. Dobrze, wszystko zrobione, więc możemy iść odebrać hajs. Tego nie chce mi się czytać. Całkiem spoko się tu zarabia. Aż 180 już mamy. No więc dalej. W porządku, Luna. Wiele o tobie słyszałem. Twoja ciotka bardzo cię chwali. Znam też twoją matkę. Wiesz, że nasza trójka chodziła razem do szkoły? Przekonajmy się teraz, czy jeździectwo masz we krwi. Mawiają o tobie, że urodziłaś się w siodle, ale ostatnimi czasy zaniedbałaś trening. To musimy wsiąść na konia. W porządku, więc jednak potrafisz jeździć. Zgłoś się, gdy zechcesz stawić czoła większemu wyzwaniu. Okaże się, czy jesteś rasowym jeźdźcem. Na zimowym szaku. Przeklikałem. Dobra.
Ten wyścig nie jest jakiś trudny, ale łatwo zepsuć na złocie. No, albo przegapić ten czerwony pasek wytrzymałości. To jestem ja zwykle. Więc teraz musimy wolniejszym jechać. Dawno to w sumie nie grałam. Dobra, to przeskoczę od razu. Uff. Trochę chyba przegięłam. Muszę się przyzwyczaić, że to nie działa jak jest tablet. Ja zwykle właśnie przegrywałam tutaj na ostatnim na złocie. Więc zobaczymy, jak to dzisiaj będzie. Strasznie głośna jest muzyka, ale nie mogę jej właśnie ściszyć.
Tony.
Dobra robota. Lepiej niż się spodziewałam. Wracaj, gdy będziesz gotowa do walki o medale. Gdy zaliczysz ćwiczenie zadane ci przez kogoś w okolicy, będziesz mogła wracać do niego, aby poprawić swój czas i zdobywać medale. Od brązu po złoto. Więc teraz damy sobie brązowy.
Tony.
Akurat brąz tutaj jest łatwo zdać. Srebro jakoś też. I złoto tutaj też. Więc nie wiem, czy dzisiaj zdamy sobie, ale ustalmy tak, że jak za pierwszym razem sobie dzisiaj nie zdamy, to właśnie ten. To zrobiłem to jedną sekundę. Tutaj właśnie jak jest bardzo stromo albo bardzo w górę, to koń nam nawet zwalnia. Dlatego się często nabieramy. Dlaczego on jest znowu zmęczony? Wkurza mnie to, że nie ma żadnego ostrzeżenia. Masakra. Chyba odrobinę krótszy mamy czas. Weźmiemy sobie medal. Ogólnie tutaj nie ma czegoś takiego jak w Star Stable, że ta tablica jest tylko raz na dzień. A tutaj w przypadku tej raz na dzień gry. Tu jest cały czas, możemy sobie klikać. Dobra, teraz robimy srebro. Mam nadzieję, że tym razem nie przemęczymy konia. Będę się starać patrzeć tym razem.
Za niecałe 10 minut będziemy kończyć ten odcinek. Będę oczywiście nagrywać od razu. Chciałabym wam jeszcze podziękować za 18 subskrypcji. Myślałam, że tak szybko to wbije. Boże. Dobrze, trochę się zabiliśmy. Ale żyjemy. Jest spoko. Wydaje mi się, że na złoto będzie trzeba przejechać więcej. To tak idealnie, a tak trochę przez tego speeda na końcu. Tam gdzie prawie zleciliśmy. Jednym przejazdem. No i mamy złoto, Boże, sorry, srebro. Mamy poziom, więc znów to teraz 10 do jazdy, 10 do skoków i po 5 do tego. W sumie tu chyba nie da się ten, żeby wszystko mieć na maksa, mi się wydaje. Dobrze, spróbujemy na złoto. W sumie jako już jest w sumie są wakacje, w sumie ta zima to jest też takie trochę nie na miejscu, więc musimy wziąć letnią przygodę, czy jak w tej części tam. No ale cóż, już trudno. Musimy go potem zaraz napoić. A potem pojedziemy jeszcze do sklepu, żeby kupić mu żarcie. Już mamy prawie cały czerwony zszedł. Wszystko koń się trochę ten też ładuje. Jest złoto, więc super.
Nu?
Teraz już tylko zwykły trening, więc go już nie robimy, bo w sumie nie ma większego sensu. Pojedziemy jeszcze sobie tylko zrobić to szybko zadanie zakupy, jeśli nie jest długie. I kończymy ten odcinek. W sumie to jest takie słabe, że nie może pić. Na przykład raz go poisz i już. Dobrze, tak. Jeśli chcesz wydać pieniądze, które zarobiłeś wykonując zadania w stajni, proponuję ci odwiedziny u Antoniego, który prowadzi sklep w samym centrum Minder. Wystarczy przejść przez most. A, czyli chyba długie nie będzie. Od razu kupimy siano. W jesiennym galopie można było też zbierać te rośliny z ziemi i też było fajnym zadaniem. No, weźmiemy to robimy to samo. Tutaj po 10.
I tu po 5. I przy następnym zrobimy tak, że ten. Że na odwrót zrobimy, żeby to trochę wyrównać. Witaj, Luna. Erik uprzedził mnie o twoim przybyciu. Jeśli pragniesz coś kupić, kliknij tylko kasę, by otworzyć sklep. Następnie przyciągnij przedmiot do ekwipunku. Upewnij się tylko, że wystarczy ci pieniędzy. Miłych zakupów. To kupujemy jedzonko za 10. Kupiłem sobie właśnie 10. To nam aż stuwa zejdzie. A marchewka ile kosztuje? Aż 15. A nie daje do głodu. Dobra. Strasznie drogie tu siano. Nakarmimy konia. Dobrze. No to ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!